Pan Ryszard Lisowski, członek zarządu. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Starosto. Obchodzimy stulecie wojny polsko-bolszewickiej, wojny, w której brali udział nasi mieszkańcy z naszego regionu. Pragnę przedstawić jedno z wydarzeń tej wojny. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Polska odzyskała niepodległość. Wydarzenie to było celebrowane w całej Rzeczpospolitej, także i w Jaśle. Mieszkańcy ściągali orła dwugłowego austro-węgierskiego i wieszali symbol wolnej Polski, orła białego. Euforia wolnością została zahamowana, kiedy wybuchła wojna polsko-bolszewicka, jako próba rozszerzenia władzy komunistycznej na zachód. Polacy nie godzili się z tym, że po stu dwudziestu trzech latach niewoli najeźdźca będzie w stanie ponownie odebrać suwerenność. Postanowili walczyć. W lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wódz naczelny Józef Piłsudski ogłosił zaciąg ochotniczy do wojska, aby bronić ojczyznę w wojnie polsko-bolszewickiej. Pod broń stanęli weterani pierwszej wojny światowej, młodzież, harcerze, niedoświadczeni ochotnicy, włącznie z uczniami Państwowego Gimnazjum i Liceum imieniem Króla Stanisława Leszczyńskiego w Jaśle. Zgłosiło się ponad trzystu ochotników, uczniów, którzy ukończyli szesnaście lat. Na ich czele stanęli profesorowie Roman Sapier oraz Jakub Kuska. Mój stryj Edward Lisowski walczył podczas pierwszej wojny światowej między innymi na froncie włoskim, gdzie został ranny w tysiąc dziewięćset szesnastym roku. Po powrocie do zdrowia wrócił do Dębowca i pracował jako stolarz cieśla przy budowie domów. Na odezwę marszałka wstąpił do ochot-, na ochotnika do polskiej armii wraz z trzema innymi dębowczanami. Walczyli oni w szesnastym Pułku Piechoty Ziemi Tarnowieckiej w ramach szóstej Armii pod dowództwem Stanisława Hallera, ramię w ramię z uczniami z Jasła. Z opowiadań uczestników walk, którzy powrócili z wojny, wiemy, że Edward Lisowski dowodził grupą żołnierzy, która bohatersko walczyła pod Firlejówką i Krasną na terenie dzisiejszej Ukrainy. W okolicach szóstego września tysiąc dziewięćset dwudziestego roku ich oddział został okrążony przez będącej w ogromnej przewadze kozaków, którzy bez litości zabili ich szablami. Moja babcia Wiktoria Lisowska otrzymywała rentę przyznaną przez Piłsudskiego za bohaterską śmierć syna. Była to symboliczna kwota, ale jednocześnie wielkie wyróżnienie. Niestety zginęli również inni nasi krajanie, między innymi profesor Roman Sapier oraz uczniowie Antoni Aman, Tadeusz Hrabal, Jan Lejpras, Seweryn Marcinkowski, Jan Sanocki, Jan Skuba, Jan Soczek, Józef Urbanik, Jerzy Zając.
Pamięć o bohaterskim czynie pod Firlejówką kwitł w okresie międzywojennym i celebrowano ją w okolicach szóstego września. Po drugiej wojnie światowej w okresie komunizmu temat wojny bolszewickiej był tematem tabu, a mimo to pamięć przetrwała dzięki ocalałym uczestnikom wojny oraz ich rodzinom, którzy ze łzami w oczach wspominali tamte czasy. Dopiero w dwa tysiące szóstym roku udało się ustalić lokalizację grobów na Ukrainie w miejscowości Andriiwka, dawna Firlejówka. Obecnie elementem wskazującym jest to miejsce zbiorowego pochówku stanowi krzyż kamienny ufundowany w dwa tysiące jedenastym roku przez miasto Jasło. Na groby bohaterów wojny polsko-bolszewickiej, którzy zginęli pod Firlejówką, wielokrotnie urządzano wycieczki. Parę lat temu pan Bogdan Rzońca, ówczesny marszałek województwa podkarpackiego, złożył na grobie w Firlejówce hołd polskim bohaterom poległym na Krasnym i Firlejówce. Przypomniał o uczestnikach wojny, profesorach, uczniach Edwardzie Lisowskim oraz innych spoważ-, spoczywających w tamtejszej mogile bohaterach. W stulecie tych wydarzeń w wolnej Polsce koniecznym jest przypominać młodym mieszkańcom o tych ludziach, którzy swoją bohaterską, nadludzką ofiarą poświęcili się dla świętej sprawy, dla wolności ojczyzny. Ten czyn zasługuje na podziw i wieczną pamięć. Na pewno uczestników tej, e, wojny z naszego regionu było więcej. E, tutaj pan starosta mówi, że jego przodkowie również uczestniczyli w tej wojnie. Dlatego proszę pana przewodniczącego o oddanie hołdu wszystkim ofiarom tej wojny z naszego regionu. Dziękuję.